Panie, tak panie.
Panie!
Panie, tak panie, proszę tu nie szczać. To nie WC.
Chcesz opowiedzieć, Dominik, do kamery, co zrobiłeś?
To się nagrywa. <laughs> Dawaj, dawaj.
Szczałem pod kamerami, ale nie przeszkadzało mi to jakoś bardzo. Wydaje mi się, że jakby nie było kamer, szczałoby mi się tak samo. W sumie to tyle. Dziękuję.
Po co to jest akcja?
To jest takie kurwa ciężkie, wielkie.
To nie jest poncho, stary. Co to jest?
To nie jest ciężkie.
To jest pałatka. To jest pałatka jak diabli.
No, szmateczka normalna masz.
Ty jesteś diabli, kurwa. Hey ho. Kami Quasimodo.
I to się rozpina? Całkiem? A nie, nie całkiem. Dobra, to jednak.
No tak jak te nasze pałatki.
A, no to pałatka. Stary, to jeszcze możesz tego użyć jako namiotu.
Jeszcze na luzie, stary, mogę mieć, wiesz. Jeszcze...
No, co możesz? <laughs> Jak kurwa przestał, żeby drip pokazać <laughs> i dopiero zaczął gadać dalej.
Ej, ale ja zawsze chciałem się w tym przejść, bo ja zawsze brałem tego swojego softshella i był taki kurwa nudny, mówię, biorę poncho tym razem. <laughs> Co kurwa? Co się patrzysz? <laughs>
Are you fucking insane?
A little bit.
Słuchajcie, jakie marnowanie miejsca w bagażu. Dwie bluzy wziąłem, nie?
Po chuj ci tyle bluz. <laughs> Ja tyle w domu nie mam.
No. Dokładnie po to, żeby teraz sobie ubrać, nie?
A jedną byś nie mógł brać?
No, mogłem, ale ona będzie spocona jutro.
Ale dzisiaj by nie była jeszcze.
To prawda.
Ja pitole.
O, teraz widać kościelec, bo teraz zasłonił świetnie te.
Ale content. O, rzeczywiście, no. Jest bebok.
Na pewno nie.
Nie rozkazuj mu. 5:02, więc chyba się mogę oficjalnie przywitać. Na szlaku dzisiaj, nowy sezon. Ze mną jest Andrzej Dom, Dominik Brzeg.
Dzień dobry.
A.
<laughs> I idziemy na Krzyżne i na Pięć Stawów. I z powrotem. Z powrotem jeszcze nie wybraliśmy środka transportu. Czy to będzie busik, czy to będzie śmigłowiec. Czas pokaże.
Nie wolno jeździć na rowerze. Bardzo dobrze.
Dlaczego bardzo dobrze? Co aż do rowerzystów?
No, trzeba ich wyprzedzać, a jak się ma silnik 1.6 w ciężkim samochodzie, to się ich ciężko wyprzedza. A dopiero kupiłem nowy wycieraczek.
Wskazywa na to, że tędy, bo to jest jedyny szlak, który idzie murowańcem do...
Meldujemy się w Murowańcu. Godzina 6:15, czyli godzina 15 marszu za nami.
Tak, Andrzej tak, kurwa 10 minut temu. A tu będzie brzydko od tej strony, nic tu nie ma do oglądania.
Jak zaczniesz kurwa wychodzić, to będzie brzydko.
<laughs> Tak było, Andrzej Dom.
Czemu?
Ale chujowy widok.
Ja pierdolę, nie mogę na to patrzeć,
Ej, jak cię jebnę.
<laughs> Ja się na to patrzeć.
naprawdę. Nie da się na to patrzeć. Andrzej, miałeś rację, ale chujowy ten widok.
Andrzej, wracamy.
Naprawdę, wracamy.
Miałeś rację.
O nie, idziemy pod górę.
Czekaj, czekaj, ja foteczkę.
No jak foteczkę? Przecież brzydko tu jest, Andrzej.
Zamknij się, kurwa. Też tam był.
A gdzie ten kościelec? To jest ten...
O, patrz, będzie kładł kamerę, a później będzie za nią szedł.
Tak? No. Patrz, patrz, robi sobie statyw z podkładki.
Patrz, zamiast poprosić, żeby mógł go nagrać. Patrz.
Dajesz piękny.
Zamiast poprosić, żeby cię nagrać.
Ja bardzo lubię ujęcia z ziemi.
No tak, przynajmniej się nie rusza.
No.
No.
I nie potrzeba mieć statywu, nie?
O kurwa, ale brzydko. Ajajaj.
Słuchaj,
Andrzej House chciał wam pokazać, jaki brzydki widok nam wybrał. Powiedział, że paskudnie. Andrzej House, pokaż, jak jest paskudnie widzom. <laughs> To chłopaki, tu po tej stronie to będzie bryczko fest. <laughs> Nie ma na co patrzeć. I to jest ta cała siklawa?
nie mordo, to nie jest ciekawa.
To jest te całe wodogrzmoty Mickiewicza? Andrzeja, wielkiego chłopa.
Nie wiem, a ja paruję?
Nie.
O.
Tylko Andrzej Dąb.
Ja widzę, <laughs> jo, się nagra?
Tak, jeszcze jak.
Dobra kamera.
Dobra kamera. On ma dosyć żartów, kurwa, z samego siebie i troszeczkę się tutaj chłopak zagotował.
Daj bardzo, teraz ty. Też będziesz miał.
Nie, ja nie idę.
Czemu?
Nie wstaję, bo boli mnie noga, idę.
Aha. <laughs> Yo. <laughs> Oh yeah.
<laughs> Już to będzie Krzyżne, nie? To jest to całe Krzyżne? Kurwa, ale kadro. Mm. Ha, Dominik, a Voltaren Pausen, ja.
Ja!
Ja.
Ja!
Ja.
Najważniejsze to jest posmarować się po uszach. Bo one na drugi dzień strasznie bolą, jak się o nich zapomni.
Voltarenem?
<laughs> Voltarenem.
To chyba jak się dużo strzela z ucha.
<laughs> Nie strzelaj z ucha, ziomuś, nie żartujemy z takich rzeczy.
A, przepraszam.
Tutaj są same gity.
Całe szczęście nie zrobię szpagatu w tych spodniach.
Chcesz jeszcze SPF-a 100?
Nie.
Widzisz, Gabriela? Zobacz, smaruje się kremikiem. A? Dużo prostsze.
No.
Widać ci, widać.
Przynajmniej tam wyjdzie może.
Ale z ciebie kawał chujka, kurde.
Nie wyjdę. Znaczy, próbowałbym, ale to jest głupie i niebezpieczne.
Tak. Dokładnie.
Ale chłop ma bieżnik.
Nie.
Próbowałbym, ale jest to głupie i niebezpieczne. Patryk Adamczyk.
Więc próbowałem.
Haha, ale fajne. Kurczę, blaszka. Fajny baldzik. Kurczę, powiem szczerze.
I tak go nie widać, nie?
Widać, bardzo dobrze go widać.
Nie wiem, nie widzę stąd.
Full. No to krzyżne?
Wydaje mi się, że działa całkiem nieźle.
Ja pierdolę. Chłopie tam, gościu, tam, co to jest?
Przeprowadzam wywiad.
Okej. Może.
No i?
No, wydaje mi się, że działa całkiem nieźle, bo chce mi się trochę spać. Ale ból nie jest coraz większy, więc dla mnie gituwa.
A do tej pory rósł?
No. <laughs> Co myślałeś?
No, miałem manualną ostrość. <laughs> To jest to całe Krzyżne. Tak się składa, że tak, że tam jest to całe Krzyżne. Tu jesteśmy my, a to wszystko jeszcze przed nami. Idziemy sobie po takim śniegu i podchodzę sobie do baldzika, żeby sobie go obczaić i patrzcie, kurwa, jaki gruby jest ten śnieg. Patrzcie, <laughs> patrzcie, jaki gruby, kurwa.
Myślałem, że powiesz, że ja jestem gruby.
Nie, nie, zobaczcie, naprawdę.
Cholera. Faktycznie jest głęboko.
No, z 1,5 metra będzie śniegu.
Tak? No. Lewa stopa jest tak zaopiekowana tymi butami. <laughs> Tak dobrze to jeszcze w górach nie miała.
Nagram, może to będzie pamiątkowe, na pogrzebie puszczę coś tam.
Hyc, hyc, hyc. O, koniec kurwa trasy. Wbijamy do domu, Andrzej się zaciął. Jest Jeep widzowie. Kontynuujmy. Patrzcie Państwo, jeden pachołek, drugi pachołek i trzeci pachołek. Na Krzyżnym.
Dobra,
Chłopco wyszedł.
Ej, kurwa, wieje.
<laughs> To jest to całe Krzyżne?
Zeszliśmy ze szlaku. Jesteśmy nad Orlą Percią, tutaj prowadzi Orla Perć. Doszliśmy do wniosku, że Orla Perć nie jest wystarczająco orla. Nie, Patryczku? Nie, Patryczku?
Na policję, kurwa.
<laughs>
Kurczę, no ładnie to jest. Jest to chyba jeden z najładniejszych szlaków w Tatrach. Jest też bardzo pusty, jak na to, że odbywa się w Zakopanem jakiś festiwal. Podobno autobusy przyjechały pełniutkie z Krakowa dzisiaj rano. To w ogóle tego nie widać na szlaku. Jest godzina aktualnie 10:24. My sobie schodzimy już do Doliny Pięciu Stawów. Tam spodziewam się już ludzi. Natomiast tutaj na Przełęcz Krzyżne, z Przełęczy Krzyżne w drugą stronę nie będzie nic słychać, bo wieje strasznie. Także no.
Żuk, ładny żuk. A gdzie on jest? Tutaj.
To jest to całe Krzyżne.